Ależ się źle nagrywa, jak jest minus. Czy jedynym minusem jest to, że mam chłodną dłoń, a druga tu, w kieszeni.
Ale kurwa. Żyje? dwieście pięćdziesiąt.
Patrzcie, jak gościa opaliło.
Od kurtki odbiło.
Ale odbija kolor. Pięknie go zjarało. Tutaj ktoś pisał ceny na samochodach. No super, to jest wielkie ułatwienie. Na szronie. Kto tą koparkę chciał? Gdzie nasz człowiek od koparek?
A to jest słodka. Parka jest? Ile to waży? trzy i pół tony.
Na lawetę wejdzie.
Większa jest, no. O. Właśnie nie najnowszego Civica?
Pan Alik, inny pan Alik. Do pracy skromnie, ale z klasą. Prosty, równy, elegancki jeden sześć B S. Silnik bez kombinacji, bez uturbień.
Ciekawy kolor, fajny.
Też ładny kolor.
No.
Panorama, dobrze widzę, dobrze widzę. T sześć, benzyna.
Benzyna.
Mocna benzyna jak T sześć. W R-Designie nie, tylko fotele z R-ki. Pam, pirum, pam, pam. Tu nic nie widać akurat, bo jest biało. Musiałem zdjąć czapkę, bo mnie Alik nie poznał. Zestum. A tu jest dobra tyle, ile tu jest dobra teraz. Nie na tym, nie na tym. Klamkę można urwać, panie. Szkrop, szkrop.
Klamkę, cenę.
Ty, słusznie.
Panorama, ja.
Panorama, właśnie patrzę, bo tak zwane uja widać. Kamerun jest.
Zobaczcie, jak to stoi.
X C sześćdziesiąt. Rok dobry?
No diesel, nie?
Diesel, tutaj popatrzeć. B cztery, mocniejszy diesel, tak.
Diesel.
Diesel, ja.
Kilometrów?
Kilometr fil?
hundertzwanzig maximal.
sto dwadzieścia. Dobry kilometraż.
Cena?
Und Preis deine?
Kannst du haben für dich achtundzwanzig.
achtundzwanzig, dwadzieścia osiem.
A który rok?
dwudziesty pierwszy, nie?
Baujahr einundzwanzig, ja?
Liftmodell, ja?
dwudziesty pierwszy rok, sto dwadzieścia przebiegu, dwadzieścia osiem euro.
Liftmodell.
Poliftowiec.
No te lampy z tyłu są inne, nie?
Inscription jeszcze. Piernik ten Alik to wszystko wie o tych samochodach.
Pamiętasz przebieg tego ja?
Kurwa, nie pamiętam.
Nie zapomniałem.
Pytamy jeszcze raz. Jak się o trzy auta pyta, potem ciężko zapamiętać wszystko.
No, wiadomo.
Nowa lampa X C czterdzieści. To są designy isko fajne, nie? Takie są ciekawe.
Takie dla kobiet.
Poza tym kamer trochę jest. Może nie przypastryguję. Cztery kamery. Zerkajmy dalej. Tira, tira. A, Verkauft diese. Te są sprzedane wszystkie. Tira, tira, tira. R K. R K. Piękna, natomiast szukam komuś bez pano. A ta jest chyba z pano. Niestety. O! Jak to stoją w Polsce coś?
No takie te ceny rozbieżne, nie? On mówił ile?
No i dobrze.
On mówił dziewiętnaście czy osiemnaście?
dziewiętnaście pięćset. dziewiętnaście pięćset. I co z tym Volvo? Bo z tyłu R K widzę.
R K jest, nie widziałeś?
R K widzę. Yy, Tiguan R verkauft? Sprzedana. Bardzo mi przykro, tamten z tyłu zawsze wystawiają.
Habe ich da eine Q fünf Quattro auch.
Aha.
Diese, was du gesagt hast, Brief, da.
I co?
No i poszedł po klucze.
A git.
Das ist Bombenauto, wirklich.
Plus Winterreifen, nie? Hast du?
Ja, ja, habe ich Winterreifen da.
Plus zimowe do tego ma.
Nur Winterreifen, keine Alu aber.
Po placach.
Keine, nur, nur, nur co, to sama guma. Jak dureksy, tylko gumę rozdają.
Tu, jak to pokaż?
Co jest?
No takie chyba, no.
Bierzcie kijankę, co wam zależy. dziewiętnaście pięćset, jeszcze wam kasy zostaje. Audica nie fajna taka?
A tak jakoś Audi.
W kupejce?
A to jest kupejce, nie? Piątka to jest, nie?
No właśnie.
Czy trójka?
Q pięć nowa, no. W kupejce fajna, ładna. Jeszcze w quattro. Ciekawe, co to kosztuje. Bo kupejka śmiesznie wygląda. Czy śmiesznie, ładnie, ciekawie.
Bagażnika nie ma.
No może nie być bagażnika.
zero czterdzieści.
Też tam, też tam zwłoki, a w S-line.
Benzyna.
Liter T S I?
Benzyna, to jest.
Liter benzyna, żartuję. O ci jak pizga dzisiaj.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.